Dobra, zmiana nagrywania.
Dobra.
Hmm.
Dobra, lecimy. Patrzcie, nie? Macie
<laughs> O ja ciebie, o nie.
Ja pierdolę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
jakieś tam palce, nie? I o, co to o tutaj jest takiego? Nie wiem, jak to zaznaczyć jeszcze.
E.
Kurczę.
Nie za dużo? Kurwa, chłopa.
Końcówki u palców. Nie wiem, kurwa.
Nie wiem.
O Boże, twoja stara jest blisko.
<laughs>
Tylko on mnie odmieni jedną rzecz inaczej.
Co?
Jedną rzecz odmieni inaczej.
Kurwa, nie wiem, gościu.
<laughs> Paznokcie u stóp.
Pierdolę ja to. Rąk, kurwa, nie wiem. Dło...
Pa, to jest palec, nie?
Aha, dobra, wiem.
To jest palec. I tutaj masz takie.
Kurna, oplułem mi monitor przez to <laughs> palce u stóp.
Nie wiem, kurwa.
Pa, czarne.
Kurwa mnie to już.
Kurwa, jedną rzecz masz odmienić, nie całe zdanie.
Aha.
Patrz na ten rysunek po prawo, nie?
No.
To ci podpowiem. Ja pierdolę.
Ale nie wiem, czy, ale nie wiem, czy będę widzieć.
Ja pierdolę.
Ha, kurwa.
Pedro, zaraz ci powiem, co zrobiłeś źle. <laughs> Patrz, jak napisał na czacie, nie?
Wow, Pedro. Dobrze ci idzie.
Właśnie zauważyłem swój błąd. Aha, no nieważne. Nic nie zauważyłem.
Zobacz, coś odjebał, nie?
I.
Pacnokcie urełki. Popatrz na
Paznokcie,
Patrz, no.
czat.
paznokieć u ręki. No. Ah. Dobra, dalej jestem pierwszy.
Dobra. Y. Twój stary chuj. Kurwa. To chyba...
Co?
Nie wyzywaj mi taty. Dojedzie cię.
Dojedziecie z bandu swoich kolegów, nie?
No nie, znowu mi uciekł. <laughs> Ja nie mogę, ale będzie łatwe. <laughs> Macie tak.
No nie wiem, z twoimi umiejętnościami.
Dobra.
Dobra, <laughs> fa faktycznie łatwe.
<laughs> Dobra. <laughs> Bo miałem ten, y, dłoń i, nie, ząb i ten. Nie, czekaj, jak to zrobić? Może tak? Tak?
Mm. Co to jest? Wentylacja jakaś?
Wentylacja.
Mm, czekaj.
Puszka na napoje. A się to narysował, ci powiem. Te co?
No. To jest... <laughs> Kurczę, ale de... No. Czy... No, Pedro, o.
Nie wiem.
Pedro, byłeś blisko, powiem ci tyle. Tylko źle napisałeś po prostu. Końcówkę.
Pojemnik na śmieci.
Ja...
<laughs> Cicho.
Dobra.
O, ja ciebie, ta pralka. Dobrze, Daniel, dobrze. Pedro, znaczy strzała. Końcówka, tylko końcówka cię zbliżyła.
No co jest z tą końcówką nie tak znowu? A, dobra.
Ale, ale blisko, ale blisko jesteś.
Jedna.
Ja pierdolę, mogłeś wygrać. To się
Jedna. No.
Ach.
Nie zgadłeś?
otwiera do puszek.
Dobra. Co to?
O, ja, lepiej.
Dobra, to jest, to jest magiczne, nie? Dobra, zaczynamy od tego. Pyk. To jasno. O. Tutaj jakieś gwiazdki, jakieś inne chujebuje.
Dzikie węże.
Tak. Tu, tutaj ziemia. I tutaj jest taki.
Tu jest taki.
<laughs> To jest owoc. Jako gwiazda. Twoja stara to dobra.
O, taka gwiazda.
<laughs> Nie wiem, to jest tak dziwne, że nie wiem, jak to narysować.
Weź mi, zaraz ci powiem. <laughs>
<laughs>
To jest... Dobra, to ja... Czekaj, jakby to było... To jest na przykład...
Nie. Nie wiem, co to jest.
Dobra, pod... pierwsze to coś związanego z gwiazdą, a drugie to... Jakby wam to opisać, żeby nie było za łatwo. To, co ugryzła Ewa.
Powiedz wam.
Gwiazda bez...
A co ona kurwa ugryzła? Ja nie wiem.
Gwiazdą.
Blisko?
Nie.
To jest.
Czekaj, pierwsze co to było? Ten pierwszy człon?
Coś, związa... coś związanego z gwiazdą. Jak, co to jest? Jak możecie to nazwać?
Jabłko.
Chuj.
A do, yy, do czego się zalicza jabłko?
No owoc, no.
No, coś zwi... I macie już pierwsze słowo i macie to połączyć mniej, mniej więcej. Mniej więcej.
Ha.
Co?
Czekaj.
Kosmiczny owoc.
No morda!
<laughs>
<laughs>
Coś y, z Adamem i Ewą.
A dobra, dobra. Nie no, pomylił mi się to.
Kosmiczny owoc.
Jebany apel.
No! <laughs> Owoc.
Apel. Zakazany owoc.
Jebać te tematy.
Nie wiem, co to. Gwiezdny o...
Gwiezdny owoc? Coś temat wybrać powiem.
No, ale byłem blisko z tym owocem.
Cholera. Każdy był blisko.
Kosmiczny owoc.
Kosmiczny owoc.
Co to jest?
Googlowanie zaraz będzie, jak nic.
Nie, dobra. <laughs> Wiecie, co to oznacza, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Nie, boję się.
<laughs> No nie.
<laughs>
<laughs>
Macie palce, nie? <laughs>
<laughs>
I na to coś możecie dać. Albo inaczej założyć.
No, to...
Taka podpowiedź.
Kondom. Dobra, Agnieszka ma.
No nie...
Na rękę?
No nie, znowu będzie pierwszy.
O, tak, tak.
No żeby ręki... Agnieszka widać, że ma jakieś doświadczenie, to to chyba... Ja domyślam się, żeby ręki nie ubrudzić po prostu.
<laughs>
Nie, nie, nie.
Mówisz? To, jak... to czemu na rękę akurat?
Bo tak. Tak lubię.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Tak lubisz?
Tak.
Co to jest? No nie, spadł.
I be... I be... I be...
Ręka! Rękawica? Serio? No i ten mi ucieka, no come on.
Tamten, za, tamten załapał od razu.
Skin w C S-ie. Skin w C S.
O Jezu.
O Boże.
Ty, faktycznie nieźle ci uciekłem.
Czekaj.
Smocza wiedza.
Po polsku czy...
Ej, ja nie wiem, jak to zrobić. Czekaj. Kurwa, jak on wyglądał. Taki o.
<laughs>
<laughs>
Ale co, ale co to, co to za kategoria?
Iglo chuj.
Twoja stara. Nie będę podpowiadać.
<laughs>
Taką mordę ma. <laughs>
Jezu. Jakiś pingwin widzę.
O. Twoja stara pingwin. O, czapkę ma.
Jest twoja stara. Jezu, to było z tym inter- na internecie, tak?
Nie.
Ta gierka.
Jezu, ja w to nie grałem. Jak to się nazywało?
Dawaj więcej. Dawaj więcej.
No czekaj. Jakoś tak.
To jest z bajki jak coś. Kurwa, to wygląda jak Mateusz. <laughs>
Ha.
Jezus, Donald.
Hmm.
To wygląda jak... Po angielsku nazwa jak coś.
Jezus.
Po angielsku nazwa.
Jak on miał?
Dobra, bo to jest kolejna osoba, która nie wie, nie umie rozpoznać kaczek. Ja pierdzielę.
Po angielsku.
Kurwa, wiem. Jak to napisać?
Blisko byliście.
Czekaj, ko... O.
Ja pierdolę, jak on jest krzywy.
Mam!
<laughs> Ma mordę.
Mam!
Co? Czemu na O?
O kurwa.
<laughs>
Ej, no nie, to jest, ja mam przerąbane po prostu. Nie wiem co to.
Czemu na O? A dobra!
Hmm.
Co to jest to po prawej?
Ej, ja nie wiem, ja się poddaję. Nie, łapka w dół.
Ale dobrze to narysowałaś.
O.
Donald Duck? Serio?
Jeszcze ci powiedziała, że po angielsku.
Dobra. Ja co?
Step pralka czy znika what?
O ja ciebie, <laughs> chyba lepiej na... O ja ciebie, dobra. <laughs> Tylko jak to teraz narysować?
Hmm. Co?
O.
Nie wiem. A to po prawej co to jest? Palce jakieś?
No, co to, no co to jest?
<laughs>
Nie wiem.
Buta narysuj jeszcze w tej, w tej ręce.
Mam.
Co to kurwa jest?
<laughs>
Agnieszka nigdy nie wylazła z Podlasia, nie? To ona nie wie, co to jest.
Pierdalaj.
Masz podpowiedź.
<laughs> Podlasie to kontynent byku.
No nie, jestem, jestem trzeci. Nie, jeszcze chyba ten mnie wyprzedził. Strzała. Ach.
<laughs> Dobra.
Strzał to już dawno przy tobą.
Dobra, to mamy tutaj takiego kwadratowego typa. Z takim tupecikiem.
Jezus, czy chodzi o postać?
Wygląda jak creeper.
Chodzi o postać.
<laughs>
Po angielsku?
Tak? Bardziej po niemiecku. <laughs>
Ja, nie.
<laughs>
Dobra, to mam.
Nie. Ja się boję pisać.
Tak, Auschwitz-Birkenau.
S.
<laughs>
<laughs>
To nie jest ten.
Nie, ja wiem co to jest.
Ja wiem, co to jest, ale nie wiem, jak się to pisze.
Ja też wiem właśnie.
A nie, nie wiem, co to jest jednak.
Ej, dobrze.
Wygląda kurwa jak Hitler. Wąsa mu domaluj.
<laughs>
<laughs>
Wąsa mu domaluj. <laughs>
Miłego zarabiania na YouTubie.
Wąsa mu domaluj, byku.
No.
Jest! <laughs> Nie, nie, nie.
Ja nie wiem, co to jest, kurwa.
Dobra. I...
Mogłem mu rękę trochę bardziej podnieść.
No nie, no czemu? Nie, kurwa. Wszyscy mi uciekają. Rocket i Jenkins World.
O Boże. O Boże, dobra, wybiorę takie coś.
Ej,
Nie wiem, czy to dla was dobrze.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, wrzucać, wrzucać, wrzucać to w ogóle na YouTube'a?
Jak to, jak to teraz napisać? Narysować. Hmm. Dobra, patrzcie. Macie człowieka, nie? Tutaj takiego chłop. Bardziej sweter albo coś. I to jest łeb, nie?
Jezu, co ty się tak na mnie uwziąłeś? Co rundę? Mati? Mati?
<laughs>
<laughs> Lubię prześladować.
I macie takie coś, nie?
No.
To oczywiście wąsik.
I to, i to jeszcze po środku to jest koko.
<laughs> No i chodzi o jedną część, nie?
Nie wiem.
Z tego rysunku.
Yy.
Teść.
Nie, to jest na pięć.
Może nie tym razem. Zaznaczę tak głęboko. Coś spośród tych, tych rzeczy. Tak, tutaj jest nos jak coś. Blisko ktoś tu jest. Tylko mm, to ma tak jakby mm, dwa określenia. Jak coś.
<laughs>
Podpowiedzieć wam bardziej?
Tak.
Mhm, poproszę.
A to co to jest? Murzyński nos.
<laughs> I w ogóle wrzucać to na YouTube'a ten film?
Mhm.
Dobra.
Wstawię.
Już mam, już mam drugi, już drugi odcinek nagrałem tego.
Nawet...
Tutaj, tutaj takie. Tylko inna odmiana, nie? Bo to też nie są tylko usta, nie?
<laughs> Wrota.
Ale się ograniczacie. <laughs>
Głowa.
Specjalnie zaznaczam, kurczę, tutaj. Pysk.
<laughs>
Zaczyna się na literę B. Broda.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Nie, no kurwa.
To! To!
Jest! Jest! Mam!
Brawo, step pralko!
Co to jest? No,
Tutaj! Inna odmiana! B! U!
no dobry.
<laughs>
Pizda, Boże!
Pizda.
Sam jesteś glizda.
Ja nie mogę.
Kurwa.
Ej, serio, mamy z, mam z prostymi nawet problemy.
<laughs>
Czekaj, ile mi się już to ten? What the fuck?
Y,
Proszę, nie, powcie, nie mówcie mi, że... czternaście minut.
y, kurwa mać.
Czekaj, nie!
Puta.
To jest... Nie, czekaj, to jest niebieskie. To ogień jak coś, ten niebieskie.
Ogień niebieskie?
I co to jest, to te, te kreski takie. A to jest garnek ogólnie. <laughs>
Aha.
Hmm.
Ha. Co to może być?
No i tu w środku jest woda.
Co?
Tu w środku jest woda, albo nie. Co, cokolwiek. I te, te kreski tutaj na górze, to jest.
Hmm.
<laughs>
No dobrze, blisko. Pedro, jesteś blisko.
Jest!
Ciecz.
Para ciec.
Jest.
Jest! <laughs> Jest! No coś z parą.
No tyle to wiemy.
Kraplanie.
Ja za bardzo idę ten.
Nie wiem, co to może być, ty.
Usul.
<laughs> Proszę, proszę. Nikt nie zgadnie, nie zgadnijcie.
Dobra.
Kurde. Cholera jasna. Ale wyprzedzę kogoś.
Parowanie.
Jezu, wyprzedziłem cię, Danielu. O niech to. O! <laughs> Nintendo. <laughs> Czekaj. Jak to tak zrobić, żeby tak ten fajnie było?
Wszyscy Nintendo.
<laughs>
Ja ci powiem też, że zawsze możesz udostępnić ekran na tym, na Discordzie. Co to jest? Helikopter.
B.
Co?
R K R.
Mm, czekaj, jak to by ten...
Gwiazdka.
Mati, tak, dokładnie, to ja. To jestem kolejną osoba, która, osobą, która się utożsamia z helikopterem bojowym.
To bojowy to ja nie wiem.
Ja pierdolę, stary. I macie odpowiedź.
Jezu!
Inaczej się wymawia.
Co?
Co? Pró- spróbuję po podlasku.
Jak można to inaczej?
Mm. Latająca maszyna, tak.
<laughs>
To jest na śmichu.
Dobra, źle to tu nie umiesz tłumaczyć i rysować.
Powiem, powiem tak, jesteście,
Plus jeden.
Jakim to...
jesteście blisko, to jest tak łatwe. Bo ja przecież... Dobrze, wreszcie ktoś.
No co jest?
Źle napisałeś.
Co to to przez T H?
Pedro, jesteś tak blisko.
Ja pierdolę.
No kur... co jest?
Kurwa śmigu.
Tak, dobra, ja spierdalam jak coś.
Nie.
No, muszę, muszę.
No, no.
No pisałem to kilka razy.
Helikopter. No, końcówkę, bo napisałeś...
Pisałeś helikopter.
Napisałeś helikop... No, no, te powinno być.
Helikopter.
No.
Helikopter.
Dobra, ja spadam, siemka.
Helikopter.
Elo.
No, papa.
Eee, nara.
Dobra, łapka w dół, bo <laughs> poszła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No to ja rysuję.
O.
Dobra, to, to jest taka maszyna.
Co to było?
Ona tutaj ma też jakieś śmigło, nie? Czy coś.
Vote kick. Is voting to kick Pedro.
Hmm.
I ogólnie mogę wam, nie wiem, chcesz to serio wrzucać na kanał?
Mam to.
No ja wrzucać będę.
No, no nie skoń... Dobra, to wrzucasz jednak, bo chciałem coś dokończyć.
No to...
<laughs>
Nie wrzucaj. <laughs> Nundeszy.
O, teraz będzie dobre. Czekaj, ja muszę to sobie w Google wpisać.
To, to jest...
Dobra, w sumie ja mam dopiero chyba dwadzieścia minut, coś takiego? Nie, no tak, no tak.
Dobra, to jest związane z... Czekaj, bo nie mogę pisać. Znowu.
Dań, no dzięki, stary. <laughs> Komunizm.
Microsoft.
Microsoft.
Dobra, soft. Tam jest Microsoft, nie?
A gdzie jest O?
Chuj ci w dupę.
Microsoft.
<laughs>
I to jest związane z tym. To jest imię i nazwisko. Jak ktoś się interesuje.
Jak kto to był?
To...
O!
Nie zgadnę, to jest twórca?
Ja wiem, kim on jest. Jest Apple. Odszedł od Apple'a. Dobra, to źle napisałem chyba.
Mm.
Microsoft. iPhony i pchone. Inicjały napiszę.
O?
Nie, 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 Bill Gates.
Bill Gates.
<laughs>
Dobra. A, dobra, nieważne. Pisz, pisz Microsoft do tego.
Nie.
Do, yy, do Apple'a. Jakby <clears throat> sprzeczne trochę informacje.
Nie.
Tutaj tak piszę. <laughs>
Nie wiem.
Steve!
Steve...
Cio.
Steve teraz dopiero! Nie jestem ostatni, fuck. O ja cię. Powiem...
Ja i tak zaraz więc.
Ja też. Jak wszyscy pójdą, to ja sobie też.
Powiem tak, to będzie trochę pisania.
Jutro gramy razem, nie?
E, tak, może...
Gramy, gramy.
Widzę, gdzie ten bon.
To, no to tak. E...
Raper żona. Raper żona B. Żo, żona rapera?
Żona Beyoncé.
Co tam jest?
Piją...
Beyoncé.
<laughs> Tupak.
No.
No powiem tak, jest czarny, tyle powiem.
<laughs>
<laughs> Nie no, dzięki.
Nie, ja wiem. <laughs>
<laughs> Demonetyzacja.
No i po... A dobra, i tak, i, i tak, i tak na YouTubie i tak nie zarobię. <laughs>
Strzeliło na zielono w ogóle.
No powiem tak, to jest, no to jest raper i no są znaną parą ogólnie. Jest Beyoncé i no, jego mąż.
No.
Mąż Beyoncé.
Jezu, ja nie znam, nie słucham ich.
<laughs> Ja cię powiedział ci dać. Właśnie miałem psem, super, Supermanem czy jakoś tak?
Jay-Z.
Pedro Singapore.
Dobra, i tak ja, i tak ja wrzucę.
Ej,
<laughs>
Dalej kropla wody jakaś.
Dwa, dwadzieścia cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ciao.
Ciało. Tylko jednym.
<laughs>
Jezus.
Jest!
Co?
Ja już pochrzałem.
A, dobra.
<laughs>
I tle Gangsta's Paradise.
Runda dziewiąta. Dobra, może uda mi się trzydzieści minut dopchać ten drugi odcinek. O kurczę, ile będzie wrzucania dzisiaj? Trzy filmy wrzucę aż.
To... Mm, to czy to?
No będziesz miał trochę pracy.
A w sumie?
Dobra, patrzcie to, nie?
Raz, dwa, trzy, pięć. No to pięć.
Cicho. Ty. Tutaj załóżmy, że masz taki czasomierz czy coś. Tutaj masz takie do otwarcia.
Co?
Tam ogólnie coś robisz w tym, nie? Chodzi mi głównie o to. Nie wiedziałem, nie wiem jak to napisać w ogóle. Masturbacja.
<laughs> Stop.
Ra- Uwierz mi, nie, w tym nie chcesz.
Dobra, e, pierwsze słowo, a jakie pierwsza litera? Tak może.
Je.
Czekaj, powiedziałeś, że z tym nie chcę? Okej.
<laughs> Co? W dziewczynie chcesz się masturbować?
<laughs>
<laughs>
Czekaj, jak, jak, to, jak, jak to było? Na G. Gimper.
Robisz to głównie wiosną i latem.
<laughs>
Podpowiedź. Kiełbaski. I nie chodzi o masturbację, okej?
Czekaj, co robię wiosną i jesienią? I związane z...
Szaszłyki tam.
A, dobra. No, ale tamta masturbacja była śmieszna.
Kiedy, nie? <laughs>
<laughs> Kieł, stary kiełbasa pieczona.
Tak. <laughs>
No coś z, grillo, z grillem.
Grille.
Skąd te, przy... Skąd te przypuszczenia?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem. <laughs>
No, blisko! <laughs> To jest popierdolone.
Grille. <laughs>
Dobra.
Pralka.
O ja ciebie. No powiem tak, to będzie coś e, ma małego, tyle powiem.
<laughs>
Ej, cze ej, czemu zostałem wywalony? Ej, ej, czemu zostałem wywalony?